Dwóch panów rozmawia o motoryzacji, o tym, jak żony jeżdżą samochodami, ich żony oczywiście, więc jeden mówi, wiesz, moja żona to tak bardzo ostrożnie jeździ, bardzo delikatnie, powolutku, a drugi mówi, e, moja to jak piorun. Tak? Tak, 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 tak szybko? Mówi, nie, tak często wali w drzewa. <laughs>
To ja to się włączyło nagrywanie? <laughs> Bardzo warto...
<laughs> Ale to był, ale to był suchy żart z Familiady.
Wartościowe, dobra, e, witamy w... E,
Ale tutaj, tutaj to nie pasuje to poziomem, bo to jest poziom niski, co puściłem, a to jest poziom wysoki, co będziemy komentować.
dobra, e, witamy w... Po, e, odci-
O, parę jakichś gówno ci tu proponuję i tu kolejne.
witamy w e, czwartym odcinku maratonu...
Blok, blok ekipa to y, kozaki.
Mara, maratonu sylwestrowego. Przywitaj się!
Dzień dobry.
I to będzie pierwszy raz.
E, pozdrawiam pana Krisa, który nagrał to.
Tak, e, premiera będzie też Sylwester o szesnastej czterdzieści pięć, czyli to pierwszy raz taka jest premiera, rok temu to nie było.
Super.
E, komentujemy Święta w Hogwarcie Biedronki. Już trzeci film, prawie pod rząd, bo pierwszy był świąteczny, drugi był o sraniu. E, trzeci, e, trzeci był świąteczny, o, jak, jak dobiera się prezentów, o masz tu, jak dobiera się prezentów, a teraz nowy świąteczny odcinek.
A, tak.
Najbardziej pasuje, najbardziej to pasuje na e, Sylwester.
Czekaj, szukam, poszukam sobie pierwszej części Biedrony w Hogwarcie, moment.
Pierwszy, pierwszy października.
Ok, co zaraz powiesz.
E, w karcie macie trzeci, w karcie macie trzeci odcinek Zabawkowicie konwę.
Jest, poczekaj, zacząć. Ty to masz dwadzieścia dziewięć wyświetleń.
No wy, chyba przecież to. Um, tak może tu nie zajmę, oczywiście patrz. Skoro czwarty odcinek, nie? To damy cztery hasła, a razy dwa, czyli osiem haseł na to.
Tak.
To jest, to jest odpowiednia bardzo ilość takich, na taki bardzo długi film, nie?
Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Tak.
Um, tak. E, no to bardzo, my nie zmieścimy haseł, my nie zmieścimy, proszę.
Trwa minuta trzydzieści pięć. No. Przecież wiem.
No, wiem, wiem, ale wiesz, nie.
To poczekaj, jak osiem na... Jak osiem haseł na minutę, no to musi być... Wait. Poczekaj, minuta trzydzieści to jest dziewięćdziesiąt sekund.
No, tak ja powiem. Ale wiesz, że on tak paruwa ogarnie hasła, no.
Czekaj, dziewięćdziesiąt pięć sekund, moment, poczekaj, ja sobie to wszystko obliczę.
Bardzo kreatywne.
Yy, Okej, więc dziewięćdziesiąt pięć sekund mamy, tak?
No.
Podzielić na osiem, ha osiem haseł. Jedno hasło będzie co...
jedenaście sekund.
Tak, około tyle.
Oczywiście, że będzie.
No przecież.
Oczywiście, to nie. Oczywiście, au.
Ale tak jakbyśmy, w sensie nasz film będzie trwał więcej. Więc teoretycznie, gdybyśmy ten, gdybyśmy na tym filmie patrzyli, musielibyśmy patrzeć na pasek co jedenaście sekund na koło, nie?
czterdzieści minut.
No to zaokrąglimy to do dwunastu, bo jest jedenaście osiem.
Tak, dobra. Luj tam. Ale jest to czysta chujneczka, nieprawdaż?
O, fajna.
Ej, powiem ci, że bardzo wychodzę mi ja w tych majtkach, wiesz? Bardzo...
Bardzo potrzebowałem tej informacji też, naprawdę, ultra bardzo, wiesz?
<laughs> Wiem, wiem. E, oczywiście Krisa pozdrawiamy, oczywiście, lubimy jego parodię. Czy, ja, czy czekasz, czy czekasz na trzecią część?
Tak, to jest bardzo dobra osoba. Tylko nie, nie wyłączaj komentarzy pod tym filmem, bo ostatnio włączyłeś.
Czy czekasz na trzecią część?
Tak, czekam bardzo.
A oczywiście druga część, nie damy ci spokoju i to będzie jeden godzin trzy minut film, to tak będzie film.
Tak, to, to jest dla Kiesy wiadomość, nie dla pana Krisa.
Tak, jeden godzinny film sześć minut i będzie dwadzieścia haseł. Wy nie umiecie ten film, tylko on przekroczy się, bo ze względu na to, co właśnie dobrze wiesz, co mam, co nie?
Mhm.
To musimy tak to przełożyć.
No.
Nie, ale Har-, jest Harry parodia jest parodia, tylko że bardziej uboga, w sensie nie, że uboga, że krótsza.
A ja tak.
O, patrz.
Mmm, Hagridziu.
Dobre przejście.
Mhm. O, mm, Hagrid.
No.
W takim miejscu.
Pozdro y, dla pana Krisa, który polubi mi komentarz. Pozdro.
Mm, Hagridzie, wsłuchajmy się.
Jest, jesteś dobry ziomek. Hagrid.
Eee?
Hagrid?
Hagrido?
Obudź się!
O, co?
O!
Słowa.
Je- jeszcze pięć minut.
Szybko, obudź się!
Ej, ja,
Run?
Ron Weasley!
Run? A czemu nie Ginny?
Bo Ginny, yy, Ginny jeszcze nie było chyba. W...
A to druga książka. Ej, jakie?
Nie, bo, nie, bo to była pierwsza.
W jakiej?
To z prezentami była pierwsza.
Serio? To ja nie opisałem.
Tak, bo on dostał pelerynę niewidkę, którą potem użył.
A to ja tego nie opisałem.
Więc w pierwszej nie było Ginny.
A ja nie opisałem świąt, chuj, opis drugiej części. <laughs> Bardzo odpowiednio.
Dobra, nie ma znaczenia.
W dupie.
ja tam wstaję!
Hasło numer pierwszy z ośmiu.
Tak.
E, Chris ma bardzo soczyste uszy Renifer.
Nie, bied, bie, y, Biedrona założyła soczyste y, uszy Renifera. Czy tam soczyste rogi Renifera.
Powiesz coś? Powiesz jeszcze wyraźniej to?
Biedrona założyła soczyste rogi Renifera.
E, tak.
Na głowę.
<laughs> Duszy musi być oczywiście.
Wiesz, urozmaicenie hasł, żeby...
Co drzesz mordę, pali się?
A teraz prezenty.
Nie ty jest Ginny!
Jak?
No to jest...
Pokaż!
Naprawdę ekstra!
To jest
To twoje.
Y
połączone! Bo to jest z kilku części święta połączone.
Tak?
Bo ta wstawka z, to była z pierwszej.
O patrz, Dragan.
Druga.
Draganu! Malachit!
może być. Pewnie dostałam dwa.
Na co
Oczywiście, że to dla, zasługujesz oczywiście na zasługujesz na dwa prezenty, tak no.
czekacie?
Na świętego Mikołaja.
Dla świętego kutasa. I wyobraź sobie jakby, wyobraź sobie, jak myślisz, co by mogli dać Hermionie, jakby to była polska wersja Harry'ego Pottera, jakbyś co mogli dać Hermionie.
Nie wiem, e, skarpety, perfumy, kosmetyki, tego typu rzeczy, nie?
A pomyśl, że to jest pierwszy rok, to nie jest takie, tak, że ona się nie maluje, nie?
No to nie wiem.
Wiesz, jakby było, był szósty rok, to dildosy. <clears throat> Tak! No tak by w Polsce było, no co ty myślisz, że nie?
O nie!
Co to?
Dostałam książkę.
Uuu, książeczka, uuu!
Ty umiesz czytać?
Na pewno bardziej od ciebie, Draganie.
Tak. Nie, nie polecamy Dragana.
A wiesz, jak się wyzywają tam w tej książce? Proszę cię.
Super.
Musisz przeczytać to. Najlepsze, że Dragan będzie pod, po, pod tą, bo Dragan będzie w trzeciej części, on od widzów, nie?
Tak.
Będzie podrywał Valentinesy!
Super.
A ona mu da mordę.
No i bardzo.
Co ty na to? Albo też powie, pamiętasz sobie wstawkę, jak był Ginny z Harrym?
Tak.
To to samo będzie z tobą.
Że co?
Żeby jest Kate, ty jest Kate, wiesz, to twoja dziewczyna, mówisz? Nie. Ty mu...
Ale czemu? Co?
No, to, to samo będzie z tobą i Kate. Że Dragon powie, że twoja dziewczyna, wiesz, że to będzie twoja dziewczyna, on, o, e, a ty powiesz nie.
No i co? Nie.
To ba- tak jest to nie.
To będzie piękne.
To będzie kreatywne. Tylko zanim to, to będzie pisane e, we wrześniu dopiero.
Oglądam obrazki, a ty na przykład umiesz, umiesz na przykład o, y, zamknąć mordę? Nie no,
O, to był dokładny butek, tak, tak, tak.
O, to jest bardzo pięknie.
co to ma być za gówno? Kto mi to kupił?
Dzieło mamy.
A, to pozdrów.
<laughs> No, pozdrów.
A wiesz, dlaczego było to dzieło mamy i przez kogo było to opowiedziane?
Nie, zaraz z widzów.
W pierwszej części przez Rona Weasley, kiedy dostał sweterek, tak samo jak i Harry. Taki, taki sweterek, kurna, na drutach robiony.
A Hermiona?
Hermiona nie, nie dostała.
No i chuj.
Bo ona miała oddzielnie debilu pokój. W sensie chłopaki dziewczyny miały oddzielnie. Mózgu.
No, u mnie na przykład yy, yy, Valentinesa, Amilesa, którą pozdrawiamy. E, Afrodyna też Afrodyna też pozdrawiam, wiesz, to jest Afrodynella.
Tak.
I Clarin, to ona wbija do, do pokoju i, i pra, wiesz, wiesz ile zajęło nam rozmowa na słowa?
No.
Dzie o dziewięćset słów był najwięcej, jest dialog, o dziewięćset słów, a był też pięćset słów, czterysta, sześćset słów.
Super.
Więc bardzo kreatywnie, dlatego tak długo, szybko mi szybko pisanie. Teraz z książką... Nie o tak mówię o książce, nie o tak mówię o książce na filmy, nie? Nic z kontekstu.
Tak.
E, tak. O, i hasło numer dwa z ośmiu. Tak, e, nie chcę się trzymać has, nie chcę się trzymać czasu, co nie?
Tak, super.
Zgodnie. E, em, em, em. Biedrona dostała soczysty prezent od matki Runa.
Runa!
To spowodowało się wyraźnie.
Ty powtórz wyraźnie, bo ja ostatnio powtarzałem wyraźnie.
<clears throat> Ale się Biedrona od mat... Nie. Biedrona dostała... Czekaj, jak ja mówiłem, kurwa? Co ja mówiłem?
Biedrona? Nie wiem, nie pamiętam.
Się zjebałeś?
Nie.
Chyba.
A ty?
Nie. No, no, chcę powąchać?
Na pewno? Nie.
Biedrona dostała gówniany prezent od matki Runa. Tak.
Fajna, gdzie kupiła?
Dziale ksiąg zakazanych.
O Hermiona!
O.
Naprawdę? To pewnie są jakieś fajne obrazki.
Oczywiście, fajne obrazki.
Ale to był soczysty komentarz.
A, dokładnie, my tak lubimy.
<gasps> Patrz.
No i co pokazujesz to dzieciom? Dlaczego?
Jeju.
Ostro, nie? Ty jesteś za młody, co ty chciałeś?
Masywnie.
Zobaczyć smoki.
Te są
Dorosły, nie, nie, nie dostaniesz.
dla dorosłych, włącz sobie tę walugę. Harry,
Oglądasz tę blugę? Co to kurwa jest?
Tak, bajka dzieciństwa. Taki smok, kurna. Fajny. Polecam bardzo.
A to jest. To chyba nasze... O nie. To babcia była. To...
Harry, ty też
O, chcę jesteśmy na święta oczywiście. Babcia na święta jesteśmy. Znaczy na przerwę.
Oczywiście.
spójrz.
Nie widać ciała.
Bo
Uuu, nie wyleciała.
też jesteś za młody, musiałam zakryć. A ty swoich nie otwierasz?
Dobrze, o.
Są dla mnie prezenty?
Są dla mnie prezenty!
Tak.
Hasło numer trzecie.
To są dla mnie prezenty? Jako pytanie.
Tak.
O, siema Wojtek.
<laughs> Z kontekstu wy...
No elo, elo! Ty penisie jebany.
Czemu? Co? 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 Trzymaj jajkiem.
<laughs>
Jajko V dwa.
Nie rozdupcaj mi ty.
Nawet nie umiesz. O, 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 święta w Hogwarcie z Biedroną.
Dobra.
Tak.
No. Możesz tutaj e, oglądać z nami, choć tak kończymy już.
Tak.
Usiądź na kolankach.
Weź sobie drugą półkę.
<laughs>
No, jak widzicie, mamy tutaj wielkiego chama i prostaka.
Suń się.
Oczywiście.
Yy, o, czyli mówisz o sobie, tak?
Spo- spodziewaj się wielkiej czekoladki w pokoju.
Nie.
Oczywiście film w trio będzie już nagrywany oczywiście, to jest tylko taki przydanek tyle.
To jest... To jest...
To jest bot tutaj
Są,
Bot!
ale ktoś ci wyjadł wszystkie słodycze.
Tak, świetnie.
Co dostałeś?
Twój ojciec zostawił to u mnie, zanim umarł.
On nie nie.
Dostałeś
<laughs> Dokładnie.
Super.
Tak nie istnieje. Oczywiście.
matkę?
Ale to będzie tak, ale to będzie roześmieszne, jak, jak w trójkę będziemy nagrywać film.
Korzystaj
Ja już to czuję.
No a to się to przekonamy.
mądrze.
Nie.
Tylko wtedy będę musiał mikrofon, bo tu nie będę słuchać
No.
Jeśli to to, o czym myślę, oni wiedzą, ile ty masz lat?
Coś
Prezerwatywy!
Trzecie hasło to prezerwatywy.
To jest już czwarty, dzbanie!
Trudno, czwarte hasło to prezerwatywy.
O, o, tutaj też macie hasła.
E, oczywiście patrz, e, osiem haseł, bo e, jeden to film, czwarty odcinek i razy dwa, co nie? osiem haseł, co nie? <laughs> Żeby miał ktoś to miał co szukać.
jakby płaszcz.
Czy to jest dmuchane?
Zdaje się, że mamy na nią zły wpływ.
Ach, nie wiem,
Kutas.
Ej.
<clears throat> To oczywiście.
o co ci chodzi, mały rudy zboczeńcu.
No właśnie, rudy zaproszenie, dokładnie. Co?
Tak, nieważne, pisałem Wojtkowi.
Co ty, ty? No. Nice.
Opłatka nie mamy, ale podzielmy się może mandarynką. Ja nie
No, mandarynka.
Mandarynka!
Pierdem się podzielili.
Dobry pomysł.
No, jakby to jest Hogwart, więc zgaduję, że oni tam mają gdzieś te y,
Pierd.
Pierdy w słoiku?
stwardniałe pierdy.
<laughs>
Stwardniałe pierdy Nicolasa Flamela sprzed sześciuset lat.
<laughs> Tak.
obieram.
Wesołych świąt!
Smacznego jajka.
Tak, wysoko.
Wesołych świąt! Wesołych świąt!
W, y, wesołych urodzin.
Nawzajem. Ble.
Najle <laughs> najlepiej zakończony em, o...
Media Expert jest tu!
e,
Tu, tu.
Nie polecamy Media Expert, nie pozdrawiamy.
tak. E, tak, e, dokładnie skończyć czwarty odcinek. E, tak. Następny będzie piąty. Um, e, tak, um, e, dwanaście minut trwa, bardzo odpowiedni czas do usłyszenia. Pocałujcie mnie w dupę. E. <laughs>
Hasło numer bonus to Media Expert.
Nie, to jak ty?
Dziękuję, do widzenia.
Nie, nie, nie. Hadio... Aha,
Hadio!
Adios.
nie, Hadio to jest piąte hasło.
Hadio, Hadio, Hadio.
Hadio.
Adios.
A hasło numer sześć Media Expert wjeżdża. Do widzenia, dziękuję.